Witajcie kochani na Tarot Esme Świadomy Rozwój. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych ryb na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będę używała w waszym czytaniu talii Prometheus Tarot, a z talii Slavic Legends Tarot będę ciągnęła kartę daru miesiąca. Jeszcze tylko małe ogłoszenie, jeśli ktoś potrzebuje czytania indywidualnego, zajrzyjcie proszę do opisu filmu, tam znajdziecie wszelkie potrzebne informacje. Okej. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Rybki. Co dla naszych kochanych rybek? Ryby słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe czy ascendentalne. To czytanie dla Was. Wyskoczyła karta, ale się nie odwróciła, więc wraca z powrotem do puli. Co dla rybek? Ryby. Listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jakie energie, jakie potencjały? Ryby, listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Główna energia. Mamy kartę wisielca. W przeszłości diabeł. W przyszłości dwójka kielichów. Pomagać Wam będzie karta maga. Przeszkadzać może dziesięć kielichów. Rezultat rada, karta sprawiedliwości. Bardzo mocne karty, bardzo dużo takich, wiecie. Król buław z przełożenia. Jest dużo wielkich arkan, aż cztery karty wielkich arkan, więc widać, że ten miesiąc przede wszystkim dla ryb może być taki dosyć znaczący, że o jakieś ważne sprawy będzie tutaj, kochani, chodziło. Okej. Zobaczmy, co jest was, waszym darem. Dar, dar, dar listopada, dar listopada dla ryb, dar listopada dla ryb. Co jest tym darem?
Królowa kielichów, o proszę, czyli przede wszystkim wasze serce będzie się otwierało albo się będzie uzdrawiało, bo też to może iść w tę stronę. Dodatkowo też waszym darem to będzie ta intuicja. No ja bym powiedziała, że jak wam coś, kochane rybki, będzie ze środka mówiło, idź w to, działaj, ruszaj, to nie róbcie sobie <laughs> tego, żeby tego nie robić. I odwrotnie, jeśli coś wam będzie mówiło, że zostaw to, nie ruszaj, nie bierz się za to, ale chodzi o takie wewnętrzne poczucie, nie o lęk, nie, tutaj nie chodzi o umysł, prawda? Bo umysł często też działa na nas właśnie i potrafi nas w konia zrobić. Więc tu ważne jest, żeby to będzie gdzieś ze środka szło i wtedy trzeba umieć też posłuchać siebie, prawda? Królowa kielichów też jako dar, oprócz tej intuicji i serca, prawda, i uzdrawiania, to też jest ym, takie... Ym, i oprócz tego kierowania się sercem, to też jest niesamowita empatia i wrażliwość. Więc y, wiele rzeczy, które w ostatnim czasie y, działy się, myślę, że no w ogóle to jest wasza królowa, więc y, mam wrażenie, że będziecie mocno w swoim sosie w tym miesiącu. Ale y, też y, właśnie dzięki tej wrażliwości, dzięki tej intuicji, może dzięki jakimś snom, prawda, przeczuciom różnego rodzaju, możecie naprawdę wiele u siebie tutaj w tym miesiącu zrobić. I wyczuć też, i dzięki temu na przykład ustrzec się przed czymś albo właśnie czegoś dokonać konkretnego. Główną kartą, czyli tak jakby wyzwaniem tego miesiąca jest karta wisielca. Mam tutaj takie poczucie, że mogło tak być, że w ostatnim czasie z jakichś powodów być może albo się poświęciłyście dla jakiejś sprawy, albo trochę zwolniłyście tempo. Gdzieś też mogło tak być, że jakaś sytuacja, czy to towarzyska, czy jakaś romantyczna, czy zawodowa, jaka, jakakolwiek, mogła na was wpłynąć w taki sposób, że ym, szukałyście jakichś zupełnie nowych rozwiązań. Yy, Zastanawiałyście się, co z tym dalej zrobić. Może się na chwilę wycofałyście też. Yy, Tutaj ciekawa rzecz, bo macie w karcie przeszłości jest karta diabła, więc dla niektórych mogła to być jakaś wielka namiętność. Yy, Oczywiście namiętność może się przejawiać w relacjach, może się przejawiać w pasjach, prawda, bo y, też pewne rzeczy, które nas pociągają, y, też mają właśnie w sobie ten pierwiastek właśnie tej karty. Jak każda namiętność daje coś za coś, prawda, więc może tak być, że mogłyście mieć już Dosyć takiego inwestowania być może w coś, co no, w karcie diabła to jest coś takiego, że nie mogę sobie tego odmówić, że nie mogłam sobie tego odmówić, że mnie to tak przyciągało, więc może jakaś osoba. Czasami w karcie diabła może się pokazywać też po prostu jakaś toksyczna osoba, która w jakiś sposób miała wpływ na was. Więc tutaj jest, jest tak jakby szukanie rozwiązania tego wszystkiego. Lub jakaś sytuacja, przy której się spalałyście, wypalałyście po prostu. Więc tu w tym miesiącu jest szukanie tej, tego właśnie nowego, takiego nowego punktu widzenia i nowego rozwiązania, nowej wizji. Jak to wisielec, on o sto osiemdziesiąt stopni, prawda? Znaczy właściwie tak, sto osiemdziesiąt stopni z góry na dół po prostu zmienia perspektywę, więc też wy do jakiejś sytuacji być może potrzebowałyście czasu, żeby dostrzec, że coś trzeba zobaczyć zupełnie inaczej niż do tej pory. I mam takie poczucie, że bardzo wam to po prostu dobrze zrobi, bo karta na pozycji, co wam będzie pomagać, jest karta maga. Czyli wy weźmiecie tak jakby sprawę na warsztat, wy zaczniecie działać, zaczniecie pracować ze sobą albo z jakąś sprawą, będziecie szukać pomysłów, zaczniecie wykorzystywać też swoje talenty, swoje możliwości, prawda? Mag też daje taką możliwość właśnie wsłuchania się w te rzeczy, które, które na co dzień nie są łatwe do dostrzeżenia. Wręcz tutaj nawet mogą, możecie w tym, w tym miesiącu stosować różnego rodzaju nowe praktyki, które pomogą wam, prawda, przezwyciężyć jakieś tam dotychczasowe trudności lub po prostu po to, żeby zrobić krok do przodu, taki bardzo konkretny. Karta maga też zachęca do wchodzenia w nowe, robienia czegoś po nowemu. To jest też karta między innymi nowego początku. Więc mam takie poczucie tutaj, że kreatywności wam nie zabraknie, że wręcz możecie robić takie magiczne wręcz rzeczy, że to, co energię i pewność siebie jakąś, którą będziecie wkładać w to wszystko, może bar- przynosić bardzo szybkie efekty. No, więc pięknie to tutaj wygląda. Co wam w tym wszystkim może przeszkadzać? Macie dziesiątkę kielichów, która pokazuje się w negatywie. Dziesiątka kielichów zazwyczaj w negatywie pokazuje no, takie właśnie różnego rodzaju nieporozumienia. Mogą być problemy z dogadaniem się z innymi, ale mam wrażenie, że bardziej tutaj chodzi o jakiś, o jakieś oczekiwania, które do tej pory były. Ja myślę, że będziecie musiały trochę właśnie zmienić swój punkt widzenia albo odnośnie y, oczekiwań innych osób wobec was, albo y, też oczekiwań, które y, no, ktoś na przykład y, znaczy, jakby to powiedzieć, które wy macie wobec jakiejś sytuacji czy jakichś osób, prawda? Więc tu przy tej dziesiątce może być tak, że jakiś etap w ogóle dochodzi do końca, może jakiś związek dochodzi do końca, może te stare diabły już muszą odejść, prawda? Więc też jest taka kwestia tutaj, że możecie być świadkami jakiegoś, jakiejś schyłkowości czegoś. Czy to będzie jakaś relacja romantyczna, czy to będzie coś w rodzaju jakichś relacji towarzyskich, koleżeńskich, czy zawodowych, prawda? Czy po prostu jakiś etap życiowy, gdzie będziecie czuły, że jakaś pewna, pewne realia, w których jesteście, które do tej pory były jakimś, jakimś waszym e, taką bezpieczną przystanią, to, to się też może po prostu przeobrażać. Ale nie chodzi tutaj o takie przeobrażanie, że to jest dla was krzywdą. Nie. Właśnie wręcz odwrotnie. Ja mam wrażenie, że jakaś karma się wypala tutaj, że właśnie wy możecie zacząć widzieć zupełnie po nowemu. Możecie wkroczyć w jakąś nową erę czegoś, postrzegania czegoś na nowo i dzięki temu zrobić naprawdę duży postęp. W karcie przyszłości pokazuje się dwójka kielichów. Dwójka kielichów zazwyczaj jak się pojawia, pokazuje albo nowe związki, albo związki, które przechodzą transformację i ludzie naprawdę zaczynają ze sobą współpracować. Więc na pewno bardzo ważną rzeczą w listopadzie będzie umiejętność dogadania się z innymi. Ale, tak jak mówię, to nie może być na starych zasadach, to muszą być już nowe zasady, to musi być przemyślane, prawda? Też jeśli chodzi o sprawy zawodowe, też tutaj może niektóre osoby, niektóre ryby będą chciały właśnie pogadać o swoich umowach o pracę. Na przykład może, żeby lepiej zarabiać, może być lepiej traktowanym, zwłaszcza że w karcie rezultat rada mamy kartę sprawiedliwości, więc to wszystko może właśnie kończyć się jakąś nową umową, nowym, takim nowym porządkiem, prawda? Też może i jakimiś nagrodami. Oczywiście karta sprawiedliwości jest kartą, która wskazuje na to, że dostajemy tyle, na ile byliśmy w porządku, na ile byliśmy uczciwi. No tak jak działa karma, prawda? Więc albo dostajemy wypłatę w dobrych energiach, prawda, w, w szczęściu i tak dalej, albo dostajemy jakiegoś, no, no coś, co może nam się do końca nie spodobać. Biorąc pod uwagę te karty, ja widzę, że właśnie wy będziecie miały siłę, zwłaszcza że jest tutaj ta królowa kielichów, że w jasny sposób będziecie potrafiły właśnie dokonać odpowiednich decyzji, um, odpowiednio też znaleźć odpowiednie słowa, odpowiednio się dogadać, żeby właśnie zacząć już po nowemu, żeby wprowadzić taki nowy porządek, czy to w jakąś relację właśnie, czy, w, czy jeśli chodzi o, o to, żebyście wy były bardziej docenione, bo tutaj ambicji wam nie zabraknie. Mamy króla buław, więc ta energia takiego pójścia do przodu i chęci właśnie ruszania do przodu i bycia docenionym i bycia widzianym też tutaj jest. Dla niektórych ten król buław to może być też ktoś, ktoś, komu na przykład chcecie dorównać kroku, prawda? Bo król buław jest taki aktywny. Może to być też ktoś, kto w niektórych wypadkach mógł być też waszym jakimś adwersarzem do tej pory. Mam takie poczucie tutaj też, że ta karta, ta energia sprawiedliwości mówi też o tym, że jakiś rodzaj karmy, myślę, że trudnej jakiejś, niedobrej karmy, karmy, w której to wy w jakiś sposób musiałyście się ścierać tak jakby z, ze światem jakichś uwarunkowań, czyli na przykład z jakąś osobą, która gdzieś w jakiś sposób was albo wykorzystywała, albo musiałyście się z nią jakoś specjalnie mocno liczyć. W karcie diabła też mogą być różnego rodzaju zależności finansowe, kredyty, jakieś, jakieś różnego rodzaju umowy, dogadania się, ale takie, wiecie, takie na, na takiej zasadzie, że to nie jest porówno, tylko to są jakieś takie trudne kompromisy. Więc tutaj wychodzi wyczyszczenie tego wszystkiego. Tutaj już przychodzi taki moment, w którym nareszcie wszystko się wyrównuje, następuje ta równowaga. Więc wygląda na to, że jeśli też podejdziecie i z miłością do siebie w tym wszystkim, to bardzo, ale to bardzo wam to, kochane ryby, pomoże. Zobaczymy teraz kartę wychodzącą, co ona tutaj, czy będzie podpowiedzią do rady, czy będzie tutaj punktem właśnie przejścia w kolejny miesiąc. Jest ósemka mieczy. Ja myślę, że to jest podpowiedź właśnie do karty rady. Ósemka mieczy przede wszystkim podpowiada, żebyście postarały się zrobić porządek, tak to może łatwo powiedzieć, ja wiem, ale porządek z negatywnymi myślami, żeby mniej może wierzyć, jak to się mówi, głowie, czyli tem, tym właśnie umysłowi, a więcej sercu, więcej temu, co czujecie, więcej czemu, co uważacie, że tak powinno być, że tak trzeba zrobić, że to jest w porządku, że to, a nie jak będziecie postęp, jak będziecie działać z poziomu lęku na przykład. Boję się, boję, więc muszę tutaj być ostrożna, więc nie będę tutaj nic zmieniać. A dobra, stary diabeł niestraszny, prawda? Niech tam dalej mnie ogranicza, niech coś tam. To to będzie wyzwanie, bo to wszystko, czego się boicie, nie jest prawdą. Tak jak ona tutaj Tę kartę pewnie znacie, bo ja nieraz o tym już mówiłam. Tak jak ona patrzy w to lustro i myśli sobie, że nie wiadomo co jest, a w rzeczywistości nic takiego nie ma. To jest tylko umysł, który na po prostu te lęki i niepokoje i ograniczenia, myślenie w taki ograniczony sposób. Tu też właśnie one się po prostu pojawiają po to, żebyście się czegoś nauczyły. Ja myślę, że w tym miesiącu ta energia tutaj karty wisielca, która jest w centrum, która daje wam czas na przemyślenie pewnych rzeczy, ale też umiejętne spojrzenie z nowej perspektywy na całą sytuację, doda wam to właśnie wigoru. Myślę, że będziecie w stanie przełamać te dotychczasowe negatywne jakieś przekonania czy nawykowe negatywne myślenie, prawda? Po to, żeby właśnie pójść dalej, po to, żeby oddać sobie też właśnie tę sprawiedliwość. Jeszcze jedną kartę. No jest Królowa Denarów, dokładnie. Także y, tu właśnie bardziej chodzi o to, kochane, że macie w tym miesiącu nauczyć się bycia w tym przepływie, bycia w spokoju, bycia w takim, w takim poczuciu, że życie żyje się samo i y, bardzo często dużo ważniejszą rzeczą niż nawet, wiecie, przyciśnięcie czegoś i tak dalej, jest po prostu odpiórkowanie się od siebie. <laughs> Przepraszam, że użyję takiego słowa, ale czasami tak jest, bo często jest tak, że sami wsadzamy się do takiego mentalnego więzienia i robimy sami sobie krzywdę przez to, że zamiast myśleć właśnie o, o tym, że, że czuję się dobrze, być w ogóle, że jestem tu i teraz, prawda? Że jest mi ciepło na przykład, że mam co zjeść, że mam w co się ubrać, jestem wdzięczna za to. To zamiast mantrować o dobrych rzeczach, to mantrujemy o, o tym, a nie mam tego, a ten to pewnie przyjdzie i zrobi to, a to to będzie. I takie wiecie, a tato pewnie o mnie źle gada, a to, wiecie, to jest właśnie to. Doszukiwanie się dziury w całym, a tutaj właśnie chodzi o to, żeby, żeby podejść ze spokojem do tego wszystkiego. Wtedy też życie będzie się dużo lepiej dla was układać i dzięki kreatywności, która w tym miesiącu ewidentnie do was przyjdzie, to będzie, nastąpi taki, taki rodzaj właśnie takiego zjednoczenia. W dwójce, dwójka kielichów oczywiście, tak jak mówiłam, może być to kwestia jakiejś relacji, ale też w dwójce kielichów to jest też dogadanie się samego ze sobą, gdzie już nie traktujemy siebie jako właśnie kogoś, kogo można wykorzystywać albo straszyć i tak dalej. Więc Takie właśnie czy dogadanie się z kimś, czy dogadanie się samemu ze sobą może być dla Was bardzo, bardzo korzystne. Słuchajcie swojego serca, uzdrawiajcie na bieżąco to, co się dzieje i twórzcie, bo też tworzenie będzie Wam dodawało dużo więcej takiej pewności siebie. Działajcie, jesteście w stanie naprawdę zrobić dużo więcej i nie słuchajcie osób, które Wam mówią, że nie możecie. Tutaj też, bo tutaj kwestia tego, co się samemu myśli, ale też może tak być, że to, że tak myślicie na przykład o sobie negatywnie z jakiegoś powodu, wynika z tego, że ktoś Wam kiedyś na przykład w dzieciństwie mówił e, takie negatywne rzeczy i gdzieś e, nasze wewnętrzne dziecko w to po prostu uwierzyło. Więc tu robiąc rzeczy, wychodząc poza strefę komfortu, jesteście w stanie naprawdę zrobić duży krok do przodu i e, te dzieła, które będziecie tworzyć, będą dawały Wam właśnie poczucie własnej wartości i, i właśnie taką odwagę do dalszego działania. No i myślę, że coś tutaj się zamyka, a coś się otwiera i, i jakaś karma się tutaj wypala, a wy idziecie do przodu i też macie dużo więcej takiego poczucia, że wszystko dzieje się tak, jak trzeba. Także zostawiam Was z tym. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam wspaniałego listopada. No i kochane rybki, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!